Cześć, witajcie serdecznie. 3 grudnia 2016 roku odbyła się konferencja PlayStation, czyli PlayStation Experience 2016. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się tak dobrej konferencji PlayStation. Było wow, naprawdę, jak zobaczyłem te tytuły, ja mówię, łeb mi eksplodował i mówię, kurczę, ta gra, to, zapowiedzieli nawet to. Jej, zacznijmy może od początku. Sony swoją konferencję zaczęło prosto z mostu, przedstawiając tajemniczy film, na którym widzimy kobietę w bordowym stroju. Mówiłem sobie, co to, The Last of Us? Kobieta, jakiś Bliski Wschód, ukrywa się, nie? Nic bardziej mylnego. Tajemniczą kobietą okazała się Chloe Frazer, znana z przygód Uncharted. Zwiastun przedstawia samodzielny dodatek o nazwie Uncharted The Lost Legacy, a akcja gry będzie się toczyć w Indiach. Mam nadzieję, że samodzielny dodatek wyjdzie na płycie, jak to miało miejsce z Infamousem. Premiera gry jeszcze jest nieznana. Kolejny zwiastun, który mnie zachwycił, to remake Crasha, znanego lisa, niedoszłą maskotkę PlayStation. Zwiastun przedstawia się wyśmienicie. Dostaniemy trzy pierwsze odsłony Crasha: Crash Bandicoot, Crash Bandicoot 2 oraz Crash Bandicoot Warped. I to wszystko w nowej szacie graficznie. Fajnie, że pokazali zwiastun z urywkami starej oprawy graficznej, porównując z nową. Naprawdę świetnie Activision dogadał się z Sony i wydadzą remake Crasha. Nic, fajnie tylko czekać, gra zadebiutuje w 2017 roku. Następnie zaskoczył mnie Capcom, zapowiadając Marvel vs. Capcom. I ten Mega Man. Świetna sprawa. Gra zadebiutuje w 2017 roku. Jej, ile bym dał za Marvel vs. DC. To by była rzeź. Postacie Marvela, Kapitan Ameryka, Hulk, Avengers cały, X-Men versus cały świat DC. Batman, Joker, Superman, Wonder Woman. Wow, to by była gierka, ale by była muzyka. Ale no niestety, taka gra jeszcze nie wyszła.
Został zapowiedziany nowy Wipeout na PlayStation 4. No niestety nie taki nowy, tylko remaster. Gra nazywać się będzie WipEout Omega Collection i będzie zawierać zremasterowane trzy części, czyli Wipeout HD, Fury i 2048. Gra pojawi się latem 2017 roku. Szkoda, bo myślałem, że zobaczę nowego Wipeouta z możliwością grania na PlayStation VR. Dostaliśmy kolejny nowy zwiastun Resident Evil 7, bardziej pokazujący mieszkanko, w którym będziemy mieli zaszczyt zwiedzać. Na grę nie mogę się doczekać, w szczególności, że będzie w trybie VR. Gra pojawi się już w styczniu 2017 roku.
Need to know.
PaRappa The Rapper, LocoRoco i Patapon wracają na PlayStation 4. Wszystkie gry zostaną zwyczajnie odświeżone, więc nie spodziewajmy się fajerwerków. Mimo miłych wspomnień z tymi wszystkimi grami nie będę wchodził w tę kolekcję. Miałem, ograłem na PlayStation 1, na PSP i starczy, naprawdę. Horizon Zero Dawn, nowy zwiastun wygląda przepięknie, HDR będzie tu wyśmienicie wyglądał, a posiadanie PlayStation 4 Pro tylko uświadomi cię w dobrej decyzji.
And you break that challenge. Pass that test.
Widać jasno, że w tym świecie ludzkość nie rządzi, tylko mechaniczne zwierzęta.
You want to survive. You have to make the kill.
Tytuł bardzo ciekawy, ale nadal się zastanawiam nad nim, czy podoba mi się dzikuska w świecie mechanicznych dinozaurów. A wy jak, wchodzicie w ten tytuł?
Secrets.
Gra zadebiutuje w 2017 roku. No i na samym końcu pokazali to, na co wszyscy czekali, a mianowicie The Last of Us 2. Ludzie, jak ja na ten tytuł czekałem. Na zwiastunie widzimy dorosłą już Ellie, siedzącą w pokoju pełnej krwi, zmęczona po walce. Odreaguje, grając sobie na gitarze. No po prostu mega. Czekam niecierpliwie na ten tytuł. Poza tym zapowiedzieli nową część Knacka, kojarzymy ją z premiery PlayStation 4, nowy zwiastun The Last Guardian oraz nie mogło zabraknąć Gran Turismo Sport.
What are you doing, kiddo? You really gonna go through with this?
I'm gonna find and I'm gonna kill every last one of them.
Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tak dobrej konferencji z Sony. Naprawdę gracze nie mają powodu do narzekań. Nic, tylko czekać na te tytuły, nowości. Ciekawie zapowiada się rok 2017. Szkoda jedynie, że na tym meetingu całym Experience zabrakło God of War, Prepare for Suffer. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!